Moje serduszko pozdrawia wasze serduszka i chciałbym zaprosić wszystkich chętnych na dodatkowe warsztaty rozwoju duchowego, spotkanie duszy i nauki operacji fantomowej, samoleczenia, kreacji rzeczywistości, leczenia innych ludzi do Poznania na termin siódmy ósmego listopada. Ten dodatkowy termin powstał po tym, jak spojrzałem na listę rezerwową ludzi, którzy chcieli przyjechać dwudziestego czwartego dwudziestego piątego października. Lista jest tak długa, że postanowiłem zrobić dodatkowy termin. Prosiłbym wszystkie osoby z tej listy, aby napisały do mnie, czy ten termin im pasuje, czy nie. Jeżeli chodzi o osoby z listy dwudziestego czwartego dwudziestego piątego października, jeżeli ktoś musi przenieść się na listopad, niech do mnie napisze, a jeżeli ktoś musi być tylko w październiku, niech również do mnie napisze. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja wiem, że każde warsztaty mają swoich uczestników i będą oni dokładnie w tych terminach, w których mają być. Jeżeli chodzi o warsztaty, to w sobotę odbędą się spotkania duszy, a w niedzielę nauka operacji fantomowej, samoleczenia, kreacji rzeczywistości i leczenia innych ludzi. Koszt warsztatów to dwieście złotych za jeden dzień. Jeżeli ktoś chce zostać na dwa dni, to koszt wynosi czterysta złotych. Jeżeli chodzi o noclegi, to również mam zniżkę w tym hotelu i jeżeli ktoś chciałby zostać na drugi dzień, niech do mnie napisze z prośbą o nocleg, sprawdzę, jakie są ceny adekwatne do tego dnia. Jeżeli chodzi o warsztaty, to w filmie, w zaproszeniu na dwudziestego czwartego dwudziestego piątego październik do Poznania omówiłem, czym są te warsztaty, więc link do tego filmu jest pod tym filmem. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy działają te warsztaty. We Wrocławiu zapytała mnie pani, czy są jakieś efekty działania medytacji na świecie, jak ja to poznaję i jak oni mogą to zobaczyć. Właśnie chciałem podzielić się takim efektem. Odczytam maila, którego dzisiaj otrzymałem od Kasi i myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na to, jak pracujemy i jak działamy na warsztatach. Chciałam podzielić się refleksją po obejrzeniu Twojego dzisiejszego nagrania. Kto wygra wybory? Taki był tytuł ostatniego filmu. W miniony weekend powtarzałam często w myślach: jestem zdrowa, jestem szczęśliwa. I pierwszy raz pojawiło się też w mojej głowie: jestem kochana. W filmie powiedziałeś, że wysyłaliście do ludzi i, i, i istot energię miłości, żeby każdy, nawet samotny, poczuł miłość. Teraz już wiem, skąd takie słowa w mojej głowie. Wasza praca działa. Dziękuję. Kochani, właśnie to jest to piękno tych warsztatów. Kochani, dla tych wszystkich, którzy pytają mnie, czy te warsztaty działają, macie właśnie odpowiedź. Rozświetla to drogę wielu, wielu osobom i dlatego naukowcy mówią, że jedna osoba medytująca to Energia dla pięciu milionów ludzi to wpływ na pięć milionów ludzi, a jeżeli tych osób jest dwadzieścia, to możecie sobie policzyć, ile osób zostaje rozświetlonych w jednej sekundzie medytacji. To jest właśnie piękno tych warsztatów, dlatego zapraszam wszystkich chętnych, którzy chcą nauczyć się medytować, chcą pomagać innym ludziom, aby po prostu z nich skorzystali. Dodatkowy termin w Poznaniu. Już zbieram zgłoszenia na aron diagnosta małpa interia kropka p l. Wszelkie informacje dotyczące, gdzie się odbędą, są pod tym filmem. Oczywiście tam, gdzie zawsze, hotel Ibis Północ w Suchym Lesie, to jest koło Poznania. O godzinie dziesiątej rozpoczynają się warsztaty i w sobotę, i w niedzielę. Spotkanie duszy trwa do godziny siedemnastej, natomiast operacje fantomowej kończą się między piętnastą a szesnastą. Na pierwsze warsztaty, na spotkanie duszy potrzebuje, potrzebujecie zabrać ze sobą matę, poduszkę, kocyk, coś do leżenia, żeby było wygodnie. Natomiast na drugie warsztaty tutaj odbywają się one na krzesełkach, ale jeżeli ktoś chciałby się położyć, powiedzmy, do medytacji, bo tam też są dwie medytacje, może ubrać się w matę, w kocyk, aby położyć się, a nie siedzieć na krzesełku. Reszta informacji pod filmem i w filmie z dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego października. Dziękuję za ten film.